Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Peugeot 3008 z 2012 roku produkcji z silnikiem diesla dwulitrowym o mocy 163 koni mechanicznych. Wersja bardzo bogato wyposażona. Mamy skórzane fotele, nawigacja. Peugeot do tej pory przejechał 222 tysiące kilometrów. Jest to przebieg w 100% udokumentowany, auto serwisowane do końca. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.